Nazywam się Proudy Roddy Piper. Witajcie w moim świecie. Dwanaścioro zawodników przyjechało trenować pod moim okiem. Przejrzę na wskroś Pokażecie, na co was stać, albo do widzenia Wystąpią na galach World of Hearth A publiczność osądzi, ile są warci Poznają życie z zawodowych zapaśników Moi przyjaciele nie żyją Dowiedzą się, czy mają szansę na sukces Czy powinni zrezygnować Weź się w garść. Nie możesz mnie zawieść. Witajcie w mojej akademii, świecie pełnym bólu i ryzyka. Akademia wrestlingu. Przecież to proste. Uczniowie Roddy'ego długo doskonalili warsztat i umiejętności. Tenia Valkyrie nadrobiła braki i zmieniła imię. W poprzednim sezonie to ja byłam tą nową. Nikogo nie znałam. Od tamtej pory wiele się zmieniło. Odpowiedni wygląd jest bardzo ważny. Chcę dorównać największym telewizyjnym gwiazdom zapasów. Skąd pochodzisz? Z Wiktorii. Ale przeniosłam się do Alberty na studia baletowe. Trochę też występowałam. Wow. Imponujące. Od pięciu lat startuję w krajowych i międzynarodowych konkursach fitness. Zapasy uprawiam od roku. Dlaczego akurat zapasy? Lubię być w centrum uwagi i występować. Wybrałaś ciężki kawałek chleba. Jesteś urodzonym sportowcem. Praca z Tobą będzie przyjemnością. Do zobaczenia. Jestem gotowa na sukces. Mam technikę, odpowiedni wygląd i osobowość. Spojrzałem w lewo i ją zobaczyłem. Ale laska. W zeszłym roku nosiłam jednoczęściowy kostium. Postanowiłam go zastąpić czymś bardziej seksownym i przyciągającym uwagę. Jest praktycznie naga, ma sztuczną opaleniznę. Wygląda jak dziwka. Moim najlepszym przyjacielem w akademii jest Brady Malibu. Poznaliśmy się na zawodach kulturystycznych i się zaprzyjaźniliśmy. Wygląda znacznie lepiej, ale zmieniła styl bycia. Zachowuje się jak idiotka. Zajęcia w poprzednich akademiach dały wam podstawy. To widać. Rozwinęliście muskulaturę. Jesteście opaleni i wygoleni. Ale to za mało. Postawię was przed kamerami i dam wycisk. Mamy tylko dwa tygodnie. I nie będziemy się pieścić. Roddy zaczyna od oceny umiejętności podopiecznej. Popracuj nad uderzeniami. Keja walczy z asystentką trenera Casey Spinelli. Ma pierwszą okazję pokazać, co potrafi. Jestem ciekawa, co mi powie i czy uważa, że jestem już gotowa. Zaimponuj mi swoją sprawnością. Walczysz tak. Co to ma być? Ciężko harowałam przez miniony rok. Stoczyłam wiele walk. Poradzę sobie. Nie mówię tego przez wzgląd na naszą przyjaźń Nawet najlepsi popełniają błędy To Casey się pomyliła Brak ci dobrego zagrania Co jest twoim ulubionym ruchem? Odbić od lin Wykorzystaj je trzy razy Roddy każe dziewczynom wykonać trzy zagrania zwiększające dramatyzm walki powinny z łatwością zaprezentować serię takich ruchów. Już? Przecież to proste. Powtórzę jeszcze raz. Wykonajcie ruch. Za chwilę. Przestań liczyć. Wcześniej w programie pokażcie trzy zagrania, przecież to proste. Powtórzę jeszcze raz. Wykonajcie ruch, pokażcie nam, jakie jesteście ładne. Zwarcie, zerwanie kontaktu. Po tym macie być naprawdę wkurzony. Do narożników. Nie śpieszcie się. Rodi bez przerwy dawał tej jakieś rady. Ustaw ją. Walcz. Pokaż technikę. Wstań. Chwyć linę. Nie śpiesz się. Puść ją. Jesteś piękna. Trzymanie. Zejdź z ringu. Poskarż się. Time, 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 time. Wszystko w porządku? Nie mogę złapać tchu. Teja musi zrobić sobie przerwę. Przez pięć minut prawie nie oddychała. Nie pozwolę, żebyście źle wypadły, ale niektóre numery są po prostu za słabe. Zrobimy co innego, tak będzie bezpieczniej. Rodzic decyduje, że dziewczyny nie wystąpią same. Jeśli nawalicie, ośmieszycie mnie. Jesteśmy za słabi. Potrzebujemy pomocy facetów. To nie fair. Przyjechałyśmy tu zdobyć nowe umiejętności. Klipy promocyjne są ważną częścią zapasów. Teja musi pokazać, że radzi sobie przed kamerą. Kamera nie kłamie. Publiczność natychmiast wyczuje fałsz. Robicie już zdjęcia? Dajcie znać, kiedy skończycie. Jestem piękna, mam styl i charyzmę. Zachowałam klasę i dam jej po tyłku. Jestem Thea Valkyrie, najpiękniejsza. Gadka jest sztuczna. Zachowujesz się jak hollywoodzka blondynka. Nic ponadto. Pokaż coś więcej niż urodę. Masz osobowość. Różne doświadczenia. Byłaś tancerką baletową, to cię wyróżnia. Wykorzystaj ten fakt. Na co dzień zachowuję się inaczej. Jeszcze raz. Bądź sobą. Tejan nie wytrzymuje presji. Zaczynamy. Za chwilę, pokaż, co czujesz. Wykorzystaj te emocje. Wcześniej w programie. Bądź sobą. Jak ci na imię? Teja. No, that's not your to pseudonim. Nazywam się Kira Forrester. Całe życie uprawiam sport. Chcę być najlepsza w tym, co robię i dawać przykład innym. Jak to jest być blondynką? Zostałam nią pół roku temu. Dlaczego? Dlaczego wybrałaś zapasy? Lubię bawić widzów. Bardzo? Tak. Jest coś, czego nie lubisz w tej pracy? Presji. Co ją powoduje? Po części sami ją wywołujemy. Jesteśmy wobec siebie nadmiernie krytyczni. Chcę wykonywać numery, jakich nie próbowały inne zapaśniczki. Wyjść poza utarte schematy. Mam predyspozycję, uprawiałam balet i ćwiczyłam fitness. Pragniesz pokazać coś niezwykłego? A równocześnie udaję głupią blondynkę. Co Cię boli? Powiedz im. Nie lubię, gdy ludzie traktują mnie jak słodką idiotkę, która o niczym nie ma pojęcia. Irytuje mnie, że nikt nie wie, ile pracy włożyłam, by się tu znaleźć. Wygrałam masę konkursów. Uważacie, że nie mam prawa tu być, a to mnie wkurzy. I wiecie co? Zasłużyłam, by tutaj stanąć. Ciężko na to zapracowałam. Nie tylko na ringu. Od drugiego roku życia skaczę, robię salta i zapawiam publiczność. Odwalcie się. Bardzo dobrze. To się nazywa osobowość. Rodi ma dar. Potrafi zmusić nas do autorefleksji i bezbłędnie odczytuje emocje. Dlatego świetnie wie, co czujemy i myślimy. Masz predyspozycję, od razu to widać, ale ukrywasz prawdziwą siebie. Masz znacznie silniejszą i piękniejszą osobowość niż Teja. Jeśli pokażesz ją widzom, zdobędziesz ich serca. Day of Teja przygotowuje się do występu na gali. To nie w porządku, że faceci walczą w parach, a my w pojedynkach dwoje na dwoje. Miałyśmy pokazać, że kobiety potrafią uprawiać zapasy, a nawet nie mamy szans. To śmieszne. Dziewczyny na ring. Będziecie się zmieniały co dwie minuty. Walka w parach to najlepsze rozwiązanie. Pozwoli ukryć trzy najsłabsze ogniwa: Casey, Sam i Laila. Spróbujmy, zobaczymy, jak wypadniecie. O co chodzi? Nic. Myślę. O czym? Chcemy pokazać, że potrafimy walczyć. Powinnyśmy dostać szansę. Taya jest płaczliwa, a mimo to chce demonstrować umiejętności w walce jeden na jeden. Powiedziałam głośno to, co myślę. Nie obchodzi mnie zdanie innych. Prawa kobiet, równouprawnienie. To nie jest zawód dla Ba. Zgoda, dam wam szansę. W poniedziałek zademonstrujecie swoje umiejętności. Tak będzie uczciwie. Pokażemy się Piperowi w walkach indywidualnych. Wtedy zadecyduje, jak wystąpimy na gali. Kobiety mają ostatnią szansę, by pokazać, na co je stać. Tak. Cały weekend o tym myślałam. Chcę walczyć indywidualnie. Nazywam się Thea Valkyrie i jestem najpiękniejsza. I wiecie co za chwilę zrobię? Skopię wam tyłki. Zaczynamy. Bądź bardziej autentyczna i wiarygodna. Nawrzeszcz na kamerę. Uwolnij emocje. Pokaż, że jesteś człowiekiem. Wykorzystaj uczucia. Za chwilę. Wcześniej w programie. Pokaż, że jesteś człowiekiem. Nie hamuj emocji. Nawrzeszcz na kamerę. Przyszliście oglądać Casey Spinelli, ale coś Wam powiem. Ta panna z New Jersey przeżyje bolesną niespodziankę. Jestem tu, żeby spuścić jej lanie. O to chodzi. Teja i Casey dają z siebie wszystko.

Wysiłek i ciężka praca się opłacą. To tylko kwestia czasu. Wiem, że się nie mylę. Dzisiaj gala. To ja powiedziałam, że powinnyśmy walczyć jeden na jeden. Potrafimy dać dobry show. Porwiemy publiczność. Witamy na gali World of Heart. Przed nami Thea Valkyrie i Casey Spinelli. Powiem ci tylko tyle, Spinelli. Wsiadaj do samolotu albo autobusu i wracaj do swojego Jersey. Jestem Teja Valkyrie. Spuszczę ci takie lanie, że prędko nie dojdziesz do siebie. Schrzaniłam.

Tate gets the advantage. Northern lights in the middle of the ring ring, the balance over. No, what? KC gets the arm, falls up with shots to the stomach. No! Oh my god! Two, three, and four! Ladies and gentlemen, Poszło całkiem dobrze. Pokazałyśmy pasję i dałyśmy z siebie wszystko. Dobra walka. Mamy podwórkę, bo jesteśmy dziewczynami. To niesprawiedliwe. Ale tak wygląda zawodowy sport. Wiem, że było ci trudno. Bardzo się starałaś, a ja byłem surowy. Cieszę się, że mnie posłuchałaś. Mimo moich obaw, wczorajsza walka była bardzo dobra. Niestety kompletnie położyłaś autopromocję. Zabrakło ci odwagi, a szkoda. Wtedy przykułabyś uwagę widzów, wciągnęła ich i zdobyła szacunek. Okay. Masz talent. Bierz się do pracy. Miesiąc po zakończeniu treningów u Rodiego, Taja Taya podpisała kontrakt z Federacją WWE. Tekst polski Witold Buchwald, czytał Radosław Popłonikowski.